Oto pięć innych cichych znaków, które pokazują, że twoje ciało woła o uzupełnienie swoich zapasów. Zawroty głowy przy wstawaniu lub uczucie, jakbyś miał stracić przytomność z powodu niedoboru witamin z grupy B. Ciągłe zmęczenie, nawet po pełnym śnie, ponieważ twoje ciało nie regeneruje się prawidłowo. Drażliwość, zapominanie prostych słów i blokady w myśleniu, gdy mózg nie działa prawidłowo. Mrowienie rąk lub nóg z powodu niedoboru witamin, które chronią nerwy. I smutek bez wyraźnego powodu, zmiany nastroju oraz utrata radości z rzeczy, które kiedyś kochałeś, z powodu braku paliwa dla mózgu. To nie lenistwo, nie tylko stres, ale brak witamin B, C i D. Polecam naturalną metodę bogatą w witaminy B, C, D oraz inne niezbędne minerały. Już po kilku dniach poczujesz się lepiej, będziesz mieć więcej energii, lepszy sen, wzmocniony apetyt i stabilność nastroju. Tą metodą jest Shilajit. Pomaga w regeneracji układu nerwowego, poprawia energię, redukuje stres, stabilizuje nastrój i wspomaga głęboki sen. Możesz znaleźć ten produkt, który polecam, w linku w moim profilu.